Tradycyjnie, jeżeli... Nie, może inaczej. Oczywiście, nie oczywiście, nie tradycyjnie, ogarnij się. Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla was taki szybciutki test dwóch, tak naprawdę jedynego produktu, ale w dwóch kolorach. Bardzo mnie intryguje firma Makeup Revolution od jakiegoś czasu i tak sobie pomaleńku próbuję ich produktów. Od was też dowiedziałam się, że I Heart Makeup należy do Makeup Revolution, tak więc dzięki, zawsze można się czegoś nowego nauczyć. Natomiast jak wiecie, ja już od 2 lat tak naprawdę jestem fanką dosyć wyrazistych brwi, jeżeli o mnie chodzi. I używam sobie albo Makeup Forever Aqua Brow, albo też w zastępstwie mam taki brązowy liner z Rimmela, który co prawda jest przeznaczony do oczu, ale do oczu kompletnie mi się nie sprawdza, natomiast na brwiach sprawdza mi się rewelacyjnie. No i teraz będziemy testować farbki do brwi, które są właśnie z Makeup Revolution, to się nazywa Ultra Aqua Brow Tint. I ja mam je w dwóch odcieniach, dlatego że mówiąc szczerze nie mogłam się zdecydować, bo na stronie one wyglądały bardzo, bardzo podobnie. Dlatego mam medium i mam light i zobaczymy, który tak naprawdę będzie bardziej do mnie pasował. Kiedy wyciągniemy tubki z opakowań, już ta różnica jest bardziej widoczna. To jest medium, to jest light. Jak widzicie, medium jest dużo cieplejszy, taki bardziej czekoladowy i myślę, że to właśnie to będzie mój kolor, a ten będzie bardziej się nadawał do blondynek, ale to tak czy siak przetestujemy oba i zobaczymy. I też wręcz chciałabym, żebyście to wy zagłosowali, która brew, a raczej jej kolor bardziej do mnie pasuje. Tak więc zaczynamy sobie właśnie od medium, czyli od tego cieplejszego i niby ciemniejszego koloru i będę go nakładała na prawą brew. Zobaczymy, jak będzie wyglądało. I tak na mojej brwi prezentuje się właśnie medium. Powiem wam szczerze, takie moje pierwsze wrażenie, bo oczywiście, że to jest pierwsze <laughs> wrażenie. Ten produkt jest dużo rzadszy niż te produkty, do których do tej pory byłam przyzwyczajona, czyli Aqua Brow czy właśnie ten liner z Rimmela. Więc też nakładało mi się go trudniej. Dodatkowo wydaje mi się, że ten kolor jest nawet cieplejszy niż myślałam i nawet nie wiem, czy nawet dla mnie niezbyt ciepły, ale to zaraz jak zrobię sobie drugą brew tym chłodniejszym kolorem, to będziemy mogli lepiej to ocenić. A, no i zawsze nakładam produkty do brwi pędzelkiem z Sephory, to jest bodajże numer 13, jeżeli dobrze pamiętam, no ale ten taki standardowy ich ścięty do brwi z tej czarnej linii. Tak więc to jest właśnie brew pomalowana medium, teraz lewą brew pomalujemy sobie tym odcieniem light i zobaczymy, czy on będzie prezentował się lepiej, gorzej.
No i to jest lewa brew pomalowana odcieniem light. Z tego co widzę, według mojej oceny on będzie dla blondynek idealny wręcz. A mnie nie wygląda nawet jakoś tak bardzo tragicznie. Myślałam, że będzie gorzej po tym, jak go wycisnęłam z tubki. Aczkolwiek jest ok. Zresztą też bardzo jakby będę wdzięczna za wasze opinie, jak myślicie, który kolor bardziej do mnie pasuje. Mam nadzieję, że w ogóle widzicie jakąś różnicę między nimi. W ramach podsumowania tego pierwszego wrażenia. Jeżeli chodzi o mnie, to żałuję troszeczkę, że ten kolor medium jest aż tak bardzo ciepły. Według mnie mógłby być troszeczkę chłodniejszy, bo jak dla mnie za bardzo wpada w rudość i przez to może pasować dużo mniejszej ilości osób. Jeżeli chodzi ogólnie o oba produkty, czyli o sam typ tego produktu i o jego konsystencję, to dla mnie jest troszeczkę za rzadka, dlatego że byłam przyzwyczajona do tych gęstszych, ale to jest jakby moja osobista preferencja, wam niekoniecznie musi to przeszkadzać. Kosmetyk nie ma jakiegoś szczególnego zapachu, tak więc tutaj nie będzie wam przeszkadzał ani was drażnił. Za jedną taką tubeczkę płacimy bodajże około 15 zł, więc to nie jest jakaś tragedia, a tubki są naprawdę duże, więc na pewno na dosyć sporo nam wystarczą, nawet pomimo tej dużo rzadszej konsystencji niż w przypadku produktów, z którymi do tej pory miałam do czynienia. Tak więc dajcie mi znać, czy wam się test podobał oczywiście, czy używałyście tych produktów, bo jestem bardzo ciekawa, jakie są wasze wrażenia, bo to jest moja pierwsza styczność właśnie z tymi farbkami brwi z Makeup Revolution. Jeżeli tak, jakiego używacie koloru, jakie są wasze przemyślenia i tak dalej. Oczywiście łapki w górę, jeżeli lubicie testy na żywo, nagrywane na szybko przed wyjściem do pracy. Alleluja. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby nie ominął was żaden mój film. A dzisiaj żegnam się już z wami i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!